Cześć!
Z tej strony Karolina.
I Magda.
Co dzisiaj robimy?
Karolina, dzisiaj pokażemy wszystkim, jak z Thermomixem możemy zrobić przepis, który znajdziemy sobie w internecie. Wprowadzimy go sobie do tak zwanych przepisów utworzonych, więc nie musicie korzystać ze wszystkich tych, które są na platformie Cookidoo. Znaczy możecie, ale nie musicie, możecie też wprowadzać swoje własne przepisy. Ja taki przepis na chleb migdałowy.
Albo zainspirować się, tak jak ty, z internetu.
Tak, ja taki właśnie przepis migdałowy wprowadziłam, słuchajcie, będę mówiła parametry wszystkie, które będzie na zegarach ustawiała Karolina, więc jeżeli będziecie chcieli, to będziecie mogli sobie później ten przepis zrobić w swoim własnym Thermomixie. Ale jeżeli będziecie potrzebować pomocy, jak wprowadzić przepis do przepisów utworzonych, to piszcie i dzwońcie do nas.
Dobra, a jeszcze nie powiedziałaś, że to będzie przepis na chleb bez y, mąki.
To będzie typowo migdałowy, bez żadnej mąki, tylko właśnie migdały.
Bez toksycz... Tak, nie będziemy mieli toksycznego glutenu, będziemy mieli tylko migdały, będziemy, będą mogły jeść osoby, które są na diecie bezglutenowej. No bo tutaj mamy praktycznie migdały, siemię lniane, co tam jeszcze będziemy miały?
To wszystko. Dużo składników nie będzie, będą jeszcze jajka. My się chyba musimy trochę poprawić, bo widzę, że jakby nasza kamera nas trochę z ukosa. Tak, Karolina poprawia, dobra, dobra. <laughs> Okej. Nie wiem, czy teraz nie w drugą stronę, ale okej.
Dobrze, czyli ja nastawiam wagę.
Słuchajcie, no dobra. E, tak, ustawiamy wagę i słuchajcie, ja ten przepis oczywiście już pokazuję Wam, wprowadziłam do platformy Cookidoo, a teraz
On się nazywa chleb migdałowy. Chleb migdałowy.
tak po prostu, słuchajcie. No i teraz mamy taką informację, żebyśmy rozgrzali piekarnik, piekarnik już nam się nagrzewa. Do suchego naczynia miksującego wkładamy dwieście gramów migdałów ze skórką.
No to wkładamy.
dwieście gramów migdałów ze skórką. Ja sypię.
O, czyli nie trzeba ich blaszować. Jeszcze.
Nie, to są, słuchajcie, takie...
Czekaj, może daj ja to wsypię, bo ja to widzę wagę. O, no dobra.
Ale ja tu wiem, że mam odmierzone.
Dobra.
<laughs> Akurat tyle było w pojemniku. Dobra, teraz y, zakładamy miarkę.
Czyli będziemy mielić.
Nie, przepraszam, jeszcze trzydzieści gramów siemienia lnianego.
W słoiczku masz.
trzydzieści gramów siemienia lnianego. Wytaruj proszę wagę. O, mamy to zamknięte dosyć.
Czekaj, o, wytarowana.
Dobra.
Jeszcze, bo jest dwanaście.
Drugie tyle, nie?
No na żołądek są zdrowe, także jeszcze troszeczkę. Dobra. O, super.
Dobrze, mamy trzydzieści gramów siemienia. I teraz zakładamy miarkę na pokrywę i ustawiamy dziesięć sekund, obroty dziesięć.
I jak ustawiamy zegarek? O, dziesięć sekund, dziesięć, czyli przez dziesięć sekund teraz będzie głośno, także uzbrojcie się w cierpliwość, to jest tylko dziesięć sekund.
Trochę chaos.
I już. Już.
No, tak jak Karolina powiedziała, to naprawdę jest krótko, słuchajcie, dziesięć sekund, a nasze migdały, pokaż wszystkim.
Zamieniły się w proszek, w mąkę.
Słuchajcie, no po prostu petarda, petarda. My teraz to wszystko tylko sobie zgarniemy, bo taka jest też y, prośba, żeby te migdały zgarnąć, bo powtórzymy sobie, słuchajcie, to nasze rozdrabnianie na sześć sekund, obroty dziesięć.
Zgarnąć. Mhm. Dobra.
Czasami siła środkowa rozrzuci nam wyżej
Sześć, poczekaj, bo sześć sekund nie miał być. Tu jest sześć i dych.
i dycha na maksa.
To jest tylko sześć sekund.
Także rozdrabniamy.
Czyli teraz nam się bardziej rozdrobniło i też ten tłuszcz, który jest w migdałach i w siemieniu, on nam zrobił takie masełko. Jakbyśmy to wzięli, ścisnęli, to możemy zrobić taką papkę, zobaczcie, bo nam już drugi raz miksując zrobił się taki, ten tłuszcz się wytrącił z, z siemienia i z migdału.
Tak, to wszystko już się wszystko... Tak, już... Tak, to wszystko już teraz takie, można to sobie teraz przemieszać, żeby nam się to nie przykleiło do naszego naczynia. Nie stukamy, słuchajcie, naczynie.
Mhm.
I teraz tak, mamy dodać cztery jajka, więc sprawdzamy sobie każde jajko najpierw, zanim rozbijemy do kubeczka.
Żebyśmy nie wbili zepsutego.
Z buka. Tak, z buki niestety się trafiają. Słuchajcie, mi się wydawało, że nie, ale kiedyś mi się trafiło takie jajko e, i no niestety warto to sprawdzać.
Jajeczka wiejskie, widziałeś jaki kolor?
No piękny.
Tutaj żółciutkie w środku. To będzie chleb taki żółty.
Dobra. Nie, on będzie taki migdałowy, ale...
Migdałowy, ale chodzi mi, że fajny kolor. Jak jest wiejskie jajka, to wtedy ciasto drożdżowe mamy żółty migdałowy.
Dobra. Dobra, mamy cztery jajka, słuchajcie. Co mamy dalej?
Mhm.
E, sto gramów mleka roślinnego.
Czyli, czyli waga. Czyli waga. Jakie mleko masz?
E, to jest albo migdałowe, albo owsiane, już nie pamiętam.
Dobra. Pamiętajcie, że wszystkie napoje roślinne, tak zwane mleka, możemy zrobić w Thermomixie. Migdałowe robi się minuta dziesięć, dziesięć sekund
Mamy sto gramów mleka.
i...
sto gramów mleka i mamy dwadzieścia gramów oliwy, ale możemy, słuchajcie, dać sobie na przykład, tak, możemy, słuchajcie, dwadzieścia gramów oliwy z oliwek, ale możemy użyć, bo ja będę chciała, żeby ten posmak tego chlebka był taki właśnie z suszonymi pomidorami, więc damy sobie tej zalewy z suszonymi pomidorami dwadzieścia gramów, dobra.
Poczekaj, wytaruję. Mhm. No minus jeden teraz będzie. Mhm.
I jeszcze drugie tyle.
Dobra, jest.
Mamy dwadzieścia gramów.
Czy jakiejś soli będziemy jeszcze dawać?
Teraz dajemy, słuchajcie, jedną łyżkę stołową soku z cytryny, pięć gramów sody oczyszczonej, jedną soku z cytryny, pięć gramów, e, tak, soda oczyszczona.
Mhm. No to będzie nam ważyć, to wytaruję.
Słuchajcie, no
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, ok. Mamy pięć gramów i y, soli. Soli mamy, no oczywiście musimy to posolić, więc tak.
Łyżeczkę, tak?
Y, mamy pięć gramów soli, czyli też taką łyżeczkę.
To ja już tutaj naszykuję. pięć gramów to będzie...
Zaraz.
Może dwie łyżeczki mamy. Okay. Mamy oczywiście sól kłodawską.
No to zobaczymy. To my oczywiście wszystko odważamy, więc słuchajcie, precyzyjnie.
Mamy...
pięć gramów mamy.
A nie, jest dobra.
pięć gramów mamy tej soli. I co teraz? Możemy dać y, jakieś trzy ząbki czosnku, tak? Ok, do smaku, dobra.
Do smaku. Mhm.
I, i co? I damy jeszcze, słuchajcie, mamy jakieś ulubione zioła, słuchajcie, dać. Więc teraz y, proponuję, y, proponuję na przykład, y, ja mam takie zioła, gdzieś tu były, <laughs> y, suszone pomidory y, z chili.
Prowansalskie?
To będzie taki fajny, z, tą, z tym czosnkiem, ja myślę, że to będzie świetnie.
A masz tu toskańskie, tu też masz pomidory suszone z chili, z...
O, to są, dokładnie, to też są właśnie takie, my możemy dać, słuchajcie, majeranek, możemy dać to, co lubicie w swoich y, takich różnych wytrawnych chlebkach, y, jak to lubicie smakowo, może być rozmaryn, może być kminek, to co lubimy.
Jak dajemy zioła, to to posiłek jest zawsze lżej strawny.
Dobra, mamy to dwadzieścia sekund, obroty wsteczne trzy i pół.
Dobra, czyli nastawiamy obroty wsteczne, to wiecie, że tutaj na trzecim zegarze na nóż.
Klikamy na zegarze.
I mamy strzałkę w lewo, zieloną, to są obroty wsteczne.
A ja myślę, że to warto pokazać.
I ile mówiłaś? dwadzieścia sekund?
Poczekaj. Słuchajcie, jeżeli to widać, Karolina, pokaż jeszcze raz. Tu w tym miejscu na zegarze klikamy sobie.
Tutaj nóż, obroty wsteczne.
Tak. I nawet na dole pojawia się komunikat, że włączyły nam się, tak, że włączyły nam się obroty wsteczne.
Obroty wsteczne włączone, tak. I teraz jaki tam miał być parametr? dwadzieścia sekund.
dwadzieścia sekund na wsteczne, trzy i pół.
Pierwszy zegar dwadzieścia i ostatni zegar trzy i pół.
Także dwadzieścia sekund. Ja jeszcze wezmę deseczkę.
A czy ten czosnek nam się rozdrobni, Magda?
Nie. Za chwilę będziemy go mieszać.
A.
Jeszcze potrzebujemy jakiś... Dobra. Czosnek nam się jeszcze nie, nie rozdrobnił, ale ja teraz proponuję, słuchajcie, z tej zalewy, słuchajcie, jak zostaną Wam te pomidory, to tak dla smaku możemy sobie parę takich plastrów pomidorów suszonych też wrzucić.
O.
Już jest w zasadzie wszystko i będziemy to przelewać do naszej yy, foremki.
Czyli będzie taki chleb śródziemnomorski, nie? My daliśmy zioła, dajemy pomidory, oliwę z, z, z tej z pomidorów, czyli będzie taki e, śródziemnomorski.
Tak. Dobra. I teraz już z tymi suszonymi.
I teraz jak nastawiamy, Magda?
Teraz możemy już po prostu wymieszać na e, obrotach cztery normalnie z nożami, żeby to się delikatnie już tylko rozdrobniło.
A.
I za chwilę, i za chwilę wszystko wyląduje w blaszce wyłożonej papierem.
Bo chodzi o ten czosnek głównie.
Ile sekund?
Już możemy skończyć. Słuchajcie, to już jest wszystko. I całą tą zawartość naczynia miksującego przelewamy, bo tu się nie zdziwcie, bo to jest wszystko w formie takiej płynnej, zobaczcie.
Płynnej.
Tak? Przelewamy do naszej blaszki. Możemy to sobie jeszcze oczywiście zgarnąć dokładnie, żebyśmy tutaj nie...
Jajka nam tu zagęszczą dużo.
Tak.
Jajka i soda.
Ale słuchajcie, nie przerażajcie się, że ma to formę płynną.
Cytryna.
Za chwilę to będziemy wypiekać. Wkładamy to do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na czterdzieści pięć minut.
Na czterdzieści pięć minut. Pamiętajcie, że tu też możemy, że tu naciskając nad tymi trzema zegarami trzydzieści pięć minut, sto osiemdziesiąt stopni.
E, przepraszam, trzydzieści pięć chyba. Spójrz tu na dole, bo nie widzę bez okularów. trzydzieści pięć minut, sto osiemdziesiąt.
I teraz możemy sobie taki timer tu włączyć, jak będziemy wkładać do piekarnika. Mamy timer, tu od góry taki ptaszek.
Mhm.
E, nastawiamy te trzydzieści pięć minut.
Ja już wkładam do piekarnika.
Tak. trzydzieści pięć minut nastawione. E, włączam zielony przycisk. I teraz cokolwiek by się nie robiło, nawet jak będziemy wykonywać inny przepis, to po trzydziestu pięciu minutach Thermomix da nam sygnał dźwiękowy, że możemy wyciągnąć ciasto z piekarnika.
W kolejnej części filmiku zobaczycie efekt naszego chleba.
Także do zobaczenia za trzydzieści pięć minut. Chleb nam się już upiekł.
Wyjęłam już go z piekarnika, zaraz Ci pokażę.
Timer nam zadzwonił.
Słuchajcie, mamy coś takiego. I teraz po wyjęciu z piekarnika pokażemy Wam, jaki piękny jest chleb migdałowy.
Jak wygląda chleb? Mhm.
Ja ukroję kawałek.
Wyjmij, pokrój. A my sobie spróbujemy. Jeszcze gorąco. Ale pachnie pomidorami suszonymi. Tak wygląda kromka takiego chleba. No i Magda, spróbujemy sobie po kawałeczku.
Proszę Cię bardzo.
Ciepły.
Na zdrowie.
Mmm, pomidory suszone czuć.
Mhm.
Super. Polecamy chleb migdałowy z suszonymi pomidorami i ziołami.
Bardzo fajny przepis, słuchajcie. Dzwońcie do nas i piszcie w sprawie Thermomixa, pomożemy.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.